Konrad Berkowicz.
Przede wszystkim ta sytuacja pokazuje, jak na dłoni, że gospodarka to system naczyń połączonych. Jeśli rząd ingeruje w rozmaite rzeczy, gmera w nich socjalizmem, zgodą na politykę pseudoekologiczną, unijną, lockdownami, które przerwały łańcuchy dostaw, to prędzej czy później, właśnie mamy ten czas, dochodzi do tego typu kryzysów. Wszystko jest ze sobą powiązane. Jak ja słyszę, że przedstawiciel pana prezydenta nawet to o tym mówi, że to jest wina Putina, już chyba tylko Odry wam się nie, nie udało powiedzieć, że wszystko, co złe jest w Polsce, to jest wina Putina.
Nie jest.
To jest wygodne dla polskiego rządu.
Ale to trzeba było też wyjaśnić.
Ja zwracam uwagę, że inflacja, inflacja również w energetyce trwa od zeszłego roku. Inflacja rekordowe osiem procent miała w listopadzie zeszłego roku, a wojna trwa od marca. No, pań, panowie, wiem, że potraficie nawet zakrzywić czasoprzestrzeń i powiedzieć, że wszystko, co złe, to jest przez wojnę, ale niestety przyłożyliście do tego e, naprawdę bardzo mocno rękę. Jak słyszę tutaj obronę rządu ze strony pana posła, że, że PiS nie jest odpowiedzialny za politykę energetyczną, ekologiczną, PiS, który od siedmiu lat rządzi Polską. Jak słyszę, że PiS nie jest odpowiedzialny, który w poprzednich rządach z, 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 podpisał traktat lizboński i zgodził się w tych rządach na K P O, który całkowicie uzależnił nas od Unii Europejskiej i może wam dyktować nawet, jak wygląda system sprawiedliwości w Polsce, A, nie, a, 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 nagle, a nagle polityka ekologiczna nie jest waszą winą.
Panie...
No, szanowni państwo, doprowadziliście do tego, to przynajmniej przeproście. No.
Wszystko wskazuje na to, że kryzys ekologiczny na, Od- na Odrze nie jest winą Władimira Putina, ale ta hipoteza też wymagała eliminacji.
Ale kto, kto zamyka kopalnię w Polsce? Jutro idę z inter-, jadę z interwencją poselską do jednej kopalni, która nie dość, że, nie dość, że mimo, że produkuje, wydobywa dużo
Się do wszystkiego odnieść, jeżeli będzie możliwość.
No
To do mnie.
węgla, to, to go nie sprzedaje, stoją tam hałdy i jest zamykana jutro kopalnia kolejna.
to się zgadzamy, polski, polski węgiel powinien zostać wykorzystany.
Kto się na to godzi?
Powi- polski węgiel powinien zostać wykorzystany.
Wy już nie rządzicie Polską, Unia Europejska wszystko robi, czy Putin zamyka kopalnię?
Polski
No zamykacie kopalnię w sytuacji kryzysu energetycznego.
Pani poseł. Pani poseł.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.